Siemanko widzowie, w dzisiejszym odcinku opowiemy sobie, jak diagnozować brak iskry oraz jak naprawić ten problem. Zapraszam. Najpierw powiem Wam, co powinniśmy mieć przygotowane do takiej naprawy. Benzyna ekstrakcyjna do czyszczenia wszelakich kostek, styków, kontakt spray do ich zabezpieczenia, szczelinomierz do ustawiania przerwy między impulsatorem a magnetem, wazelinę techniczną do zabezpieczenia naszych kostek przed wilgocią, pędzelek do nakładania, agrafkę do wypinania poszczególnych pinów oraz multimetr. Najpierw opowiedzmy sobie, jak działa nasz zapłon, czyli co potrzebujemy, żeby nasz silnik mógł odpalić. Na pewno potrzebujemy stator z magnetem, potrzebujemy moduł C D I oraz cewkę wysokiego napięcia i kilka przewodów. Wszystko zaczyna się od naszego statora oraz magneta. Magneto, obkręcając się, ma w pewnym miejscu taką pustkę, która jest odczytywana jako sygnał impulsatora z tego urządzenia do przekazania informacji, iż ten sygnał w tym momencie występuje, a moduł opóźnia ten sygnał wraz z wzrostem obrotów, aby kąt wyprzedzenia zapłonu był ciągle taki sam, bądź reguluje go w zależności od danego silnika. Tutaj widzimy kabel, niebiesko-biały kabelek, to jest właśnie kabelek z impulsatora, który zbiera informację, kiedy ma wystąpić iskra. Również widzimy, tu idzie zielony przewód i ten zielony przewód jest masą. I masa tego właśnie impulsatora to jest podstawa, żeby to mogło działać. I masa tego z całego statora oraz impulsatora jest podstawową rzeczą, która musi być w każdym statorze sprawna. Tutaj mamy impulsator, widzimy, wychodzi z niego niebiesko-biały przewód, który znajduje się w tym miejscu. Zasilanie C D I to jest przeważnie czerwono-czarny przewód, który jest w tym miejscu, oraz masa, gdzie te sygnały wszystkie idą. Masa idzie do modułu, czyli tutaj do tego pinu masa impulsatora, to jest nam potrzebne. Sam sygnał z impulsatora, który znajduje się w tym miejscu, oraz zasilanie C D I, które znajduje się w tym miejscu. Mamy tutaj też czwarte gaszenie. Gaszenie to jest nic innego jak zwarcie masy, czyli ciągły obwód do masy i wtedy naszego skutera nie odpalimy i musimy mieć masę impulsatora oraz masę modułu, która jest podpinana bezpośrednio do ramy bądź akumulatora. Później z modułu nam wychodzi sygnał do cewki zapłonowej. Jest to jeden kabelek, przeważnie żółto-czarny, aczkolwiek mogą być inne oznaczenia tych kabelków, który idzie nam do cewki zapłonowej. I ta cewka, jak widzimy z budowy już jej, ma masę tutaj na tych uchwytach mocujących, czyli tutaj już nie występuje nam masa, która idzie na drugi pin. Gdybyśmy mieli drugi pin, to wtedy sprawdzamy sobie, czy ta masa występuje. Czyli przykładamy sobie do tego drugiego pinu, który przeważnie jest z zieloną taką wypustką. Przykładamy sobie miernik na przejście obwodu, zwieramy do ramy i masa musi, musi nam zapiszczeć. Dobrze, i tak działa. sto trzydzieści dziewięć F M B, podobna zasada działania.
Tylko że tutaj mamy już moduł pięciopinowy. Pierwszą rzeczą, którą musimy sprawdzić, to właśnie te kable, które mówiłem, czyli nasze przejścia. I sobie musimy sprawdzić te wszystkie kabelki, które, o których właśnie powiedziałem, czyli kabelek z impulsatora, czy ma przejście do modułu, czyli sprawdzamy sobie z wtyczki silnika, podpinamy sobie związki do wtyczki silnika przewód impulsatora, wypinamy sobie kostkę z modułu i sprawdzamy ten pin, czy mamy przejście. Następnie sprawdzamy masę impulsatora, czy jest przejście i sprawdzamy cewkę zasilającą, czy jest przejście. Następnie sprawdzamy sobie sygnał, który idzie do cewki wysokiego napięcia, czyli żółto-czarny, czy jest przejście. Gdy to mamy, to wiązkę elektryczną już na starcie wykluczamy. osiemdziesiąt procent przypadłości, dlaczego nie ma iskry, to właśnie jest wiązka elektryczna, jakiś kabelek obluzowany. I gdybyśmy nie byli pewni i by były inne kolory w naszym statorze i nie wiemy, który kolor jest od czego, kupiliśmy na przykład nowy stator, patrzymy z impulsatora, jakie kabelki wychodzą. Przeważnie jest niebiesko-biały, aczkolwiek tu może być różowy, pomarańczowy, to już w zależności jak tam fabryka wyprodukowała. Następną rzeczą żółty, biały, to zawsze będzie zasilanie regulatora naszego akumulatora. Czarny z czerwonym paskiem to będzie właśnie zasilanie zapłonu C D I. I tak, gdy sprawdziliśmy już naszą instalację i instalacja jest sprawna, sprawdzamy sobie następujące rzeczy. Natomiast najpierw sprawdzimy sobie świecę, jak wygląda, czy nie jest zalana, czy odstęp na elektrodzie jest w porządku. Czyścimy sobie świecę, ustawiamy odstęp i sprawdzamy, czy mamy iskrę. Jeśli nie mamy iskry, czyli świeca może być uszkodzona, ale na razie jej nie wymieniamy. Kręcamy sobie fajkę wysokiego napięcia, przykładamy kabel w odległości pół centymetra do centymetra i sprawdzamy, czy występuje iskra. Gdy występuje iskra, uszkodzona może być sama fajka bądź świeca. Kolejną rzeczą jest cewka wysokiego napięcia. Ona nie jest droga, możemy ją wymienić. Gdy dalej nie mamy iskry, sprawdzamy sobie moduł C D I. Najpierw sprawdzamy sobie, gdzie jest gaszenie naszego modułu C D I i wypinamy przewód, który odpowiada za gaszenie. I gdy występuje iskra, objawem jest gaszenie, czyli stacyjka, czujnik stopu, czujnik biegów, czujnik stopki. Następną rzeczą, gdy nie mamy iskry, sprawdzamy sobie sam stator, czy nie ma gdzieś przerwanego kabla, jak wyglądają cewki i możemy sobie zrobić test na krótko, to znaczy wypiąć sobie moduł, wypiąć sobie cewkę, to wszystko pozłączać tak jak, tak jak jest pokazane to tutaj.
I gdy nie mamy iskry, na sto procent jest uszkodzony stator.
Gdy nie mamy iskry, na sto procent jest uszkodzony.
I ostatnią rzeczą jest nasza stacyjka.
I ostatnią rzeczą jest nasza i tutaj częsta bolączka, gdy drogi są zasypywane, nasypywane solą, są wszystko idzie sobie do góry.
I tutaj częsta bolączka w skuterach, gdy drogi są zasypywane, nasypywane solą, są odmrozy, wszystko idzie sobie do góry, rozbryskiwane jest i właśnie ta kostka lubi się zasolić i robi nam zwarcie do masy, wskutek czego moduł odczytuje, iż non-stop ma wyłączoną stacyjkę.
Właśnie ta kostka lubi się zasolić i robi nam zwarcie, wskutek czego moduł odczytuje, iż non-stop ma wyłączoną.
Dlatego warto te wszystkie kostki sobie umyć, zakonserwować, nasmarować wazeliną i je podłączyć i później przystępować do diagnostyki.
Dlatego warto te wszystkie umyć, zakonserwować, nasmarować i je podłączyć, później przystępować do diagnostyki.
No, także to by było dzisiaj na tyle.
No, także to by było dzisiaj na tyle.
Mam nadzieję, że pomogłem Wam rozwiązać Wasz problem.
Mam nadzieję, że pomogłem Wam rozwiązać.
Mechanika naprawdę nie jest bardzo skomplikowana, tylko trzeba zagłębić się w temat i podchodzić do wszystkiego z głową.
Mechanika naprawdę nie jest, tylko trzeba zagłębić się w temat i podchodzić do wszystkiego.
Znam takie osoby, które na samym początku wymieniają cewkę, świecę, moduł, stator, dalej nie ma iskry, a usterka jest prozaiczna, brak masy bądź gdzieś przerwany obwód w instalacji elektrycznej.
Znam takie osoby, które na samym początku wymieniają cewkę, świecę, moduł, stator, dalej nie ma iskry, a usterka jest prozaiczna, brak masy, gdzieś przerwany w instalacji elektrycznej.
I niepotrzebnie wydają kupę pieniędzy na, na części, ponieważ moduł to jest koszt trzydzieści złotych, cewka dwadzieścia to macie już pięćdziesiąt, stator z magnetem liczmy koło stówki to macie sto pięćdziesiąt złotych, a pojechalibyście do, do mechanika, on by wam wziął pięćdziesiąt złotych za diagnostykę i wiedzielibyście już, na czym stoicie.
Niepotrzebnie wydają kupę pieniędzy na, na części, ponieważ moduł to jest koszt trzydzieści złotych, cewka dwadzieścia, to macie już pięćdziesiąt, stator z magnetem liczmy koło stówki, to macie sto pięćdziesiąt złotych. Do mechanika, by wam wziął pięćdziesiąt złotych za diagnostykę wiedzielibyście już na czym.
Jeśli podoba Wam się filmik, dajcie łapkę w górę, zasubskrybujcie kanał i udostępnijcie to dalej.
Jeśli podoba, dajcie łapkę w górę, zasubskrybujcie kanał i udostępnijcie kanał.
Na razie.